Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w miejscowości Unieradz. Przed nami kościół pod wezwaniem świętego Michała Archanioła, który kilka lat temu jeszcze był w ruinie. Dzięki Stowarzyszeniu Bicykl i zespołowi ludzi, którzy chcieli go ratować, na którego czele miałem przyjemność stanąć, doprowadziliśmy do tego, że ten kościół został odbudowany. Widzimy, że kryty jest gontem, gont kładli górale, a jest to najstarsza świątynia tego typu, kamienno-ceglana na Pomorzu Środkowym. Jest tutaj wiele elementów starych, między innymi pokażemy, że jest herb Manteufflów, właścicieli tutaj tych terenów. Ostatni biskup kamieński przed protestantyzmem, Erazm Manteuffel, został pochowany, który się nie zgodził na to, żeby przejść na protestantyzm, pojechał do swojej włości w Lipiu koło Połczyna Zdroju i tam po 10 latach zmarł. Natomiast tutaj mamy taką pamiątkowy jego herb. Herb również jest ogromny herb Manteufflów, jest w posiadaniu Muzeum Oręża Polskiego. Pokażę Państwu tutaj kilka ciekawostek przy samym kościele, ale głównym naszym zadaniem jest pokazać dzisiaj piękne drzewa, które rosną wokół. Mamy ich bardzo dużo różnych. Najwięcej ich jest, mamy jesionów. Jesionów płaczących, wyniosłych typu płaczącego. Jest ich tutaj kilkanaście. Mamy również kilka lip, ale ciekawa jest również aleja lipowa, która prowadzi tutaj do tego kościoła z Nieżyna i dalej aż do Gościna. Jedna z lip rosła w tym miejscu, była ogromna, naprawdę ogromna i podczas wichury przewróciła się na kościół. Kościół święto właśnie wyremontowany, świeżo wyremontowany i proszę sobie wyobrazić, jak szczęśliwie padła, że objęła gałęziami, konarami cały ten kościół, nie uszkadzając ani jednego gonta.
Po pocięciu tego drzewa okazało się, że w środku jest barć. Piękna barć, przekazałem ją kołobrzeskim pszczelarzom w dowód wdzięczności za to, że dali nam kiedyś 100 kg wosku na budowę pomnika komandora Stanisława Mieszkowskiego. I ta barć jest właśnie w tej chwili prezentowana jako wzorzec taki, w jaki sposób pszczoły potrafią zagospodarować sobie drzewa. A teraz chciałbym pokazać drzewo, które uważam, że powinno być pomnikiem przyrody. Jest to grab. Jesteśmy przy tym grabie. Proszę popatrzeć, jest to jeden z najpotężniejszych grabów w naszym powiecie. I uważam, że trzeba będzie go uznać za pomnik przyrody. Ma potężny, ponad 3 metry obwodu, ma pień na wysokości pierśnicy, ale ogólnie jest bardzo zdrowy, pięknie wygląda, piękną koronę. Graby w ogóle są bardzo twardym, drewno mają bardzo twarde. Z grabów kiedyś specjalnie bardzo gęsto je sadzono, żeby wyrosły na długie, bardzo długie tyczki i z nich robiono właśnie trzonki do wideł i grabi, bo przy okazji można było nad tymi widłami snopki wrzucać wysoko na wóz, czy później na sąsiek w stodole. Także jest to naprawdę piękny okaz i drzewa te, które okalają ten cały stary kościół, no, mają tutaj specyficzną atmosferę. Jest tutaj naprawdę spokojnie i pięknie. Pamiętam, jak się zachwycaliśmy, kiedy zdejmowaliśmy kulę. Tutaj wóz strażacki pomógł nam zdejmować kulę i na której jest święty Michał Archanioł grający na trąbce. Te wszystkie elementy zostały społecznie wykonane przez wielu sponsorów, między innymi poszczególne okna z witrażami są również darem poszczególnych sponsorów. Także jestem bardzo wdzięczny i dumny z tego, żeśmy mogli uratować ten piękny zabytek. Zapraszam Państwa na przyjazd tutaj do Unieradza.
Przyjeżdżamy z Nieżyna. Jest to tylko 2 kilometry z Nieżyna. Piękną drogą, właśnie aleją lipową. Dojedziecie Państwo tutaj, a z powrotem możecie sobie przejechać znowu aleją lipową do Gościna i wrócić do Kołobrzegu. Msze święte odbywają się tutaj w każdą niedzielę o godzinie 12:30, a chciałbym się pochwalić jeszcze jedną rzeczą, że prowadzę tutaj wiele wycieczek, między innymi dla muzealników, historyków i z jednej takiej wycieczki mieliśmy tutaj już młode małżeństwa, które brały ślub w tym pięknym kościółku. Zapraszam Państwa do odwiedzenia tego cudownego miejsca.